Widzowie, witam was w filmiku. Zaczynamy wojnę. Teraz będzie naprawdę mocne coś. Dobra.
Ja znajdziesz mnie.
Schowałeś się?
Tak.
Dobra. Lecimy. Co chrapiesz? Ja muszę... Ej, ja mam syf. O, dobra.
Jadam.
Ej, ja mam sharpness 2, no dobra.
Ja mam sharpness 2 na diaksowym mieczu.
Ja mam sharpness 3.
Pokaż widzom moją willę niedokończoną i mój lasek, który robiłem.
Dobra, ale nie bij mnie jeszcze.
Dobra, ja się tylko schowałem i ci będę bić. Teraz śpię. O kurde.
Śpisz?
Spałem.
Gdzie?
Spałem. W moim lasku jest łóżko.
W jakim twoim lasku? Ja nie znam.
Dobra, weź, zaśnij. Zaśnij to rano.
Dobra. A przy.
Dzień. Ale że ty masz farta, że ci ziemniak wypadł. Mi też kiedyś na początku serwera w ogóle.
Ale go zmarnowałaś, hej.
No i go przepaliłem, bo zapomniałem, że przypomnę.
Pokażę wam willę jakąś. To jest moja zirta fajna.
O Boże, no. O, Niki.
Mimo
<laughs> No nie, tylko dwie mi wypadły, bym sobie łuk zrobił, bym cię zaatakował.
to jest willa kloc.
Na razie kloc, świat z wełny i obok jest lasek.
O, zombie.
Proszę, oby nic z niego nie wypadło. Oby nie marchewka, oby nie marchewka.
Eks. A, creeper!
Bomba.
O Jezu.
Nie zabijaj zombiaków pod żadnym pozorem, bo może ci wypaść marchewka.
Zombie.
Jak ci wypadnie marchewka, to już będziesz miał wszystko.
Ja nie.
To może... Nie, jeszcze szansę może.
Dobra.
Widzę cię, muszę się schować. Widzisz mój lasek w ogóle?
Nie wiem jaki. O tam, ten.
Ten ciemno-dębowo-brzozowo, świerkowo-dębowy.
Może tu.
O kurde, już go widzisz, już idziesz w jego stronę. Ja się... Kurde. Tu nie ma wejścia, wchodzisz nie z tej strony.
Czyli ten las?
Tak?
Dobra. 13 level. Przejdę sobie na chwilę do swojego domku, sobie coś zenchantować.
Dobra, ja już się nie ukrywam. Byłem za drzewem ciemnodębowym. Gonię już cię. Mam 11 level, ale już cię gonię.
No serio?
Z łapką, bo nie mam nic innego przy sobie.
Nie masz miecza?
Nie. Będę się bił nitką czy pochodnią tam.
Na pewno masz miecz.
Nie.
No ale żartownik z ciebie.
Dobra, będę cię bił drewnem, <laughs> którego mam pod dostatkiem. Nie no, ten ziemniak kusi, żeby go wziąć. Kurde ty owco, idę cię zabić. Bo lemu wyspa to w ogóle już jest.
Oż kurde, zapomniałem lazurytu.
Dobrze, bo ja jestem na swojej wyspie.
No wiem.
Nie daję. Ale się zabudowałeś. Nie muszę ode mnie wziąć lazuryt.
Nie, ja nie wziąłem lazurytu, ja nie enchantuję. Aaa, spadłem!
Masz feather falling?
Mam.
No, nie masz na pewno na butach feather fallingu, widziałem.
Nie mam.
A dobra, czyli nie masz powolnego spadania. Pójdziesz na moją wyspę właśnie. Ale zostaniesz pojechany. Ale będziesz jechany!
Oż kurde, ale mam mało. Poczekaj, spokojnie, spokojnie, spokojnie!
Ale będziesz jechany!
Spokojnie.
Dobra, Expik. Expik, chodź. Dobrze, że nie mam miejsca w eku. O, 14 level, taki piękny. Owca. Dobrze, że ty nie jesteś villagerem. Pozwolę ci wziąć te to ja też sobie coś tam porobię, a ty sobie weź te to.
Okej.
Nie chcę stracić tego 14 levela. O nie, najpierw muszę się najeść, bo nie chcę stracić.
Gdzie to jest?
Taki będzie enchant. Na moim płocie. Nic ci nie zabrałem. Jak mogłem coś zabrać, to... Nie no, nic nie zabrałem. Nie no, może barwnik. Nie. Nie wiem, przecież barwnik. A ty raczej nie miałeś barwnika, bo ty tak już nie nosisz śmieci, tak ci ponosi. Hej, krowy. To są zwłoki waszych kolegów. O nie, jakby to byli villagerowi, to by się obrazili. Tak samo jak owce. I <laughs> wypadł z mojej wyspy.
Ja?
Tak, ty. O, twoja klata leży. <laughs> Twoja klata leży na drzewie.
A, po co ją brać?
Co?
<laughs> Po co ją brać? Gdzie ona jest?
Na drzewie u mnie.
Serio?
Tak, ty tu.
<laughs> Nie widzę cię.
Tak samo kobel, łóżko, piece, nie, dispensery. Chciałem mi zrobić pułapkę jak Elviso na agencji psiaczy. Nie, na Abrze, co ja gadam.
Gdzie to jest?
Tam! Na mojej wyspie.
Gdzie? Ale gdzie ta siekiera? Nie, gdzie to do ich jasne to ten, wiesz.
Tu jest łóżko.
Po co mi łóżko?
I tam są klata.
Gdzie?
Tu, patrzę na nie. I łopatę.
Jezus, ile litów.
Podbuduj się tam.
Kurde, chyba przegrałem.
<laughs> No, na razie przegrywasz. Jesteś w słabej pozycji na razie.
Kurde, muszę chyba sobie dopracować ity.
To ty sobie dopracowuj, ja łowię ryby.
Mogę dopracować?
No, jak chcesz. Jak widzom się to będzie podobać, to dopracowuj, ja ci nie przeszkadzam.
<laughs> Dobra. To na razie taki odcinek z kopania będzie.
Odcinek z kopania.
<laughs> Czemu ja nie... Właśnie.
Ale świetny początek, rozwaliłem cię.
No.
<laughs> Daj tytuł Melon mnie rozwalił, super będzie.
Dobra, idę. Mam jakiś
Ej, dasz taki tytuł? Serio?
Nie.
Ej, no weź, fajnie będzie.
Może przegrałem wojnę, ale może będzie taki.
Nie przegrałeś jeszcze wojnę?
Może. Dobra. Co by tu zrobić sobie?
Kurde, myślałem, że coś miałem coś zrobić, ale już zapomniałem. Co?
Dobra, możemy się bić.
A nie, jeszcze nie!
Dobra, możemy się zacząć. I tak na razie rozmnażam sobie owce.
Let's go, możemy się zacząć. Możemy zacząć.
O, dzięki.
Możemy zacząć, let's go.
O, rozmnożyłem dwie pary.
Co jest?
Takie słodziutkie, mam prawie 15 level. U nas 15 level to bardzo duża rzecz.
<laughs> 15 level.
A miałeś kiedyś 30 nawet?
Miałem. Na innym serwie.
Nie, ja jakoś nie pamiętam. Na innym.
Czyli no na innym. Biorę sobie teraz mój łuczek. O nie, zniknął mi łuk chyba.
A, okej, dobra.
Gdzie jesteś? Chodź do mnie.
Nie wiem, zrobiłem biblioteczki. Żebyś miał wyższy level w enchantingu, żebyś nic nie mógł zrobić. Ty i tak masz zerowy level praktycznie.
O, widzę cię.
Czy ty masz łuk?
Nie. A ty masz?
No dobra. Dobrze, że mam przy sobie kilofy, to skopię ten twój słup. Ale ja chyba coś tam mam łuk.
Patrzymy na siebie.
<laughs> Ja właśnie kopię twój słup.
To ty kop. Życzę ci powodzenia.
Przecież ty zaraz spadniesz.
No serio? Spadnę? Na pewno nie. Jak wiesz, jak ja ten sobie zbuduję, mogę sobie zbudować do nieba. Potem skoczyć do wody. Wiesz, że ja mogę skoczyć do wody? Czy jestem... Dobra.
Ja już nawet nie mogę kopać.
Sharpness 3 zadziałaj, proszę.
Sharpness 3?
Mhm.
Ty właśnie się podbudowałeś do góry.
No i to bardzo wysoko.
Trzy kopy w dół. Ale masz to później skopać.
Ja nie mam kilofa. To jest wojna, słuchaj. Teraz może być wszystko. Ja mogę mieć wszystko na odwa... Ej. Chciałem dwa miecze przy sobie. Sharpness 3 i Sharpness 3. Co jest?
Nie może ci się pomnożyły, no.
Dobra, chodź dwa miecze.
My możemy się tak budować do limitu budowania.
Ej, bo wiesz co?
Nie, czy w tej...
Cięcie robimy.
Czemu? Ja...
I bum, jesteśmy.
No weź, ja...
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem.
Wesoła nowina.
Uciekam, bo mam nick Bobo. Uciekam, bo mam nick Bobo.
Czy ty naprawdę jesteś bubasem?
Chodzę gdzieś. A nie wiesz gdzie.
O Boże, prawie spadł.
Ej, widzę ciebie.
Prawie.
Zostaję czubku.
Nie no, są tu. Nie no, na moim wieżowcu jest jakieś kupsko.
Dobra, możemy pić, chodź. Spokojnie, bo teraz 10 minut.
Najpierw się skopię.
Widzowie, jutro będzie odcinek z przygotowania się do wojny, drugi raz.
Już, bo wszystko...
Trzy.
A wiesz co? Gdybym był chamski, to bym ci wszystkie te twoje itemy zabrał.
I tak paru nie mam.
Co?
Kowadła nie mam. Miałem.
<laughs> Bo ci wybuchło. Ale nie, no ja nie mogę uwierzyć, że ty masz ziemniaki. I nie możemy teraz skmodzić. Kiedyś muszę zabić ziemniaka zabić. Zrobić zombiaka, żeby mi wpadł ziemniak czy marchewka.
No chodź do mnie, bo to się robią już nudy.
No to pomóż mi to skopać może.
Nie mam kilofa.
No naprawdę chcesz kopać kilofem drewno?
Nie, chodź. Chodź.
A nie, ja kopię kilofem drewno.
Chodź. Chodź. Ja mam siekierę.
Kopię. To skop to.
Gdzie? Zero tam.
O.
Dobra, już ci... Poczekaj, zostaw, zostaw, ja ci pomogę.
Dobra, to kop to.
Dobrzy koledzy. Już?
Już to zebrałeś?
Chyba tak.
Okej, dobra, to zaraz cię ubiję.
Poczekaj, czekaj, czekaj! Poczekaj, poczekaj, czekaj. Muszę zasnąć. Bo wiesz co, no bo jak mnie zabijesz, to ja wtedy miałem tak, pół serduszka. <laughs> Ej, masz pewne kół, zobacz, muszę zobaczyć.
Co? Czyli mój szafny. Tak.
Dobra, to nie zabierzesz mi takich. 3, 4. Let's go!
Może czy ty... A! O nie, wpadłem w twoją pułapkę! W dziurę!
Jaką pułapkę?
Mam torcy!
No i co, to mnie i tak nie bije.
O Boże, zabijesz mnie. Dobra, stop, stop.
Nie ma stopa.
Narka. O Boże, o Boże. Nie, nie, mój...
Widzisz, Sharpness 3 działa.
Aaaa!
Yes!
Odsuń się. Odsuń się, no nie zabieraj mi tych itów!
Uciekam. Uciekam.
No zabierasz mi ity, oddaj je.
Już uciekłam.
Ale masz je oddać.
Co?
No.
A dobra, już ci oddaję.
Torncy.
Dobra, już ci oddaję. No i co?
Dobra, ja się dzisiaj już nie biję. Kończ ten film.
Czemu?
No ja się dzisiaj nie biję. Ja się przygotowuję.
Chyba masz za słabe ity.
No.
<laughs>
Ja muszę się przygotować bardziej.
Dobra. To teraz...
Twój sharpness 3 jest za mocny. Też muszę sobie zrobić.
To... Protection 1 to twoje było? Te buty?
Protection 1? Tak.
Co by tu było jeszcze twoje? Co jeszcze twoje?
Ziemnioki na pewno nie. Drewno.
Drewno, ok. Dobra, kończymy odcineczek.
O!
Pa, pa!
Nara!